Honorowy obywatelu gminy Police, czcigodni księży profesorze, czcigodny księże proboszczu tej parafii, na której się znajdujemy, panie kapitanie, panie Róża Król Polskiego Towarzystwa Żydów w Polsce, który serdecznie was witam. Drodzy wszyscy, panie wiceprzewodniczący Rady Powiatu, szanowni zgromadzeni, panie doktorze Schneider i wszyscy obecni, którzy dzisiaj tu przyszli, z przewodniczącą Rady Osiedla numer 2, panią Krystyną Seweryńską jako władczyni administracyjną tego terenu. Gromadzimy się, proszę Państwa, dzisiaj w dniu szczególnym. Dzisiaj jest 12 października roku pańskiego 2022, dzień urodzin Edyty Stein, która była kanonizowana, później beatyfikowana przez świętego Jana Pawła II. Urodziła się we Wrocławiu i chcemy na tą cześć dzisiaj, 12 października, posadzić dąb, drzewko tu w tym parku. Oczywiście ona urodziła się we Wrocławiu, później przeszła całą swoją kolebkę życia, którą powie tu no, doktor Schneider, bo ja nie będę zajmował dużo głosu, i była Żydówką, później przeszła na katolicyzm, jak Państwo wiedzą, i zginęła też tragicznie, też była rocznica w tym roku, proszę zgromadzonych, to znaczy w sierpniu w obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau. Także jest podwójna, dzisiaj można powiedzieć, w tym roku rocznica i jej urodzin, jej śmierci, ale dzisiaj czcimy jak gdyby jej dzień urodzin. Proszę również tu doktora Schneidera o zabranie głosu i rozszerzenie mojego tematu, bo ja daję zawsze, jest taka tradycja, gościom głos, a to skromny sługa wszystko słucha, co mówią inni o nim. Wszystkiego dobrego. Witam również bardzo serdecznie media.
Moi drodzy Państwo, w nowej szkole filozoficznej Tadeusz Różewicz napisał...
Głośniej, głośniej, bo nie słychać.
Chodźcie, to może bliżej podejdziemy.
Tadeusz Różewicz napisał: właściwie powinno wymawiać się tylko niezbędną ilość słów. Postaramy się więc być możliwie oszczędni. Dzisiaj decyzją pana burmistrza Władysława Diakuna o upamiętnieniu w Policach przesłania patronki Europy Edyty Stein stała się faktem. Przesłanie Edyty Stein, znakomitej uczennicy Husserla, słowami jej przyjaciela Romana Ingardena, Jest bardzo wzruszające właśnie w tym odsłanianiem świata, do którego normalnie dostępu w pewnym sensie przeważnie się nie ma. Pan burmistrz wespół z księdzem prałatem Mazurem szeroką korespondencją na dzisiejszą uroczystość zapraszali i prosili o słowo znakomite osoby. Dostojny panie burmistrzu Polic, wielebny księże prałacie doktorze Janie Mazur, w tym trudnym czasie wojny potrzebujemy wstawiennictwa patronki Europy Edyty Stein. Niech święta Teresa Benedykta od Krzyża modli się za Europę, żeby znowu możliwy był pokój, sprawiedliwość i pojednanie. Kościół poświęcił Rosję i Ukrainę sercu Maryi. Módlmy się razem z Matką Bożą i świętą Edytą Stein, by ta straszna wojna dobiegła końca i przywrócono znowu pokój w Europie. Wspólnie z naszymi siostrami i braćmi, ufni Bogu, aby w pełnym biblijnym sensie z Bożą pomocą znowu nastał szalom, pokój. Andreas, kardynał Arborelius, biskup Sztokholmu. Z największą radością przyjąłem pańską inicjatywę poświęcenia w Policach tablicy pamiątkowej dedykowanej świętej karmelitance Edycie Stein. W tym roku wspominamy wiele godnych pamięci wydarzeń w jej życiu. Przed 100 laty Edyta Stein została ochrzczona w wieku 29 lat, by po długiej drodze w poszukiwaniu prawdy w konsekwencji powrócić do Boga. Mija również 80 lat od jej męczeńskiej śmierci w obozie zagłady Auschwitz-Birkenau, w którym jako Żydówka, chrześcijanka i zakonnica została zamordowana przez narodowo-socjalistyczną dyktaturę.
Oba wydarzenia są ściśle ze sobą powiązane. W akcie chrztu Edyta Stein wyznała swoją wiarę w Zbawiciela człowieka Jezusa Chrystusa, któremu ona od tego czasu pokładała całe swoje zaufanie. W chrzcie Edyta usłyszała od Boga niewiążącą obietnicę: Jesteś umiłowaną moją córką. Na byciu dzieckiem Bożym, które ma każdy człowiek, ona zbudowała teraz całe swoje życie. Przez niesprawiedliwą śmierć w komorze gazowej w Auschwitz stała się ciągłym, niemym, ale niewątpliwie krzykiem o godności człowieka, którą żaden pan wojny zniszczyć nie może. Dziękuję serdecznie panu burmistrzowi, że pan szczególnie w tym czasie, w którym wojna na nowo wstrząsnęła Europą, wspomina ofiarę przemocy Edytę Stein. Tak bardzo potrzebujemy w tej chwili wstawiennictwa takich świadków dla ludzkości i porozumienia między narodami. Życzę panu burmistrzowi i nam wszystkim, że dzięki temu wydarzeniu w Policach wielu jej uczestników poznało wartości, które tak bardzo ukształtowało życie Edyty Stein. Ojciec Miguel Marquez Calle, karmelita bosy, generał karmelitów bosych, Rzym. Proszę Państwa, do tych głosów dołączyły się też pozdrowienia, które zostały przesłane przez panią Urszulę von der Leyen, panią prezydent Parlamentu Niemieckiego, panią Bärbel Bas, panią konsul generalną Niemiec w Gdańsku Cornelię Pieper, panią Petry Borstein, nadburmistrzynię Getyngi, nadburmistrza Monachium, pana Dietera Reitera, nadburmistrza Greifswaldu, Stefana Fassbingera, biskupa luterańskiego z Greifswaldu Tilmana Jeremiasa, biskupa luterańskiego z Wrocławia Waldemara Pytla, prałata Opus Dei, biskupa Fernando Ocáriz, Biskupa Limburga, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Niemiec Georga Bätzinga, prezydenta Centralnej Rady Żydów w Niemczech Józefa Schustera, metropolitę wrocławskiego Józefa Kupnego, arcybiskupa Hamburga Stefana Hesse, biskupa Karla Heinza Wissmana, biskupa Spiry, naszego przyjaciela arcybiskupa Bambergu Ludwika Schicka, arcybiskupa Kolonii kardynała Marii Welke, kardynała Krzysztofa Schönborna, biskupa, arcybiskupa Wiednia, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Austrii, biskupa Regensburga Rudolfa von der Holzera, arcybiskupa Fryburga Stefana Burgera. A ksiądz prymas, senior, arcybiskup gnieźnieński Henryk Muszyński w swoim liście do pana burmistrza dołączył list Edyty Stein do przełożonej w Echt z 6 sierpnia 42 roku podczas deportacji do Auschwitz. Kochana matko, jutro o świcie transport wyjedzie na wschód. Przyślij pończochy, różaniec, koce, brewiarz i krzyż, może i sól. Kochana matko, w obozie lato, a noce są zimne jak śmierć. Mierzę jej suknię, ścieram łzy trupie, jej, moje. Bóg tylko wie. Przesuwam w palcach twardy koralik, wołam nad ziemią przez noc do matki króla, Żyda i Boga. W różaniec wplatam nasz los. Gdy ból otumania, ziąb studzi ciało, myśl wlecze na samo dno, biegnę za Marią, tamtą z Magdali, przez pusty ogród i noc. Pachnie kardamon, migdały anioł osłania skrzydłem mój krok, a grób jest pusty. W środku ogrodu Maria, uczniowie i on.
Kochana matko, nie płacz, to minie, pociąg odjedzie na czas, do gardła wezdrze się szloch silny dymem, wzbije się w niebo mój głos. Cyklon w komorze tak wsiąknie w ciało i weźmie w siebie mój byt, choć Bogu będzie serce pękało, oddam mu krew swą i myśl. Powtarzam róży, że to za naród, że to za pokoleń płacz, że trzeba twarzą w twarz mężnie stanąć, jak stanął Bóg mój Pan. On przecież był Żydem i za nich oddał swój żywot na krzyż. Nie bój się, matko, módl się za nami. To pewnie ostatni mój list. Dziękuję, panie, pisze ksiądz kardynał, ksiądz prymas Muszyński, panie burmistrzu, księże prałacie, profesorze Mazur. I dziękuję za norwidowską inspirację. Cyprian Kamil Norwid, jak pamiętamy, pisał: z rzeczy tego świata zostaną dwie. Dwie tylko. Dwie tylko. Poezja i dobroć. I więcej nic. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Proszę bardzo.
Po takim wystąpieniu nikt się nie odważy.
Dziękuję. To Pani Aniu, prosimy o dokonanie ceremonii posadzenia drzew. Niech będzie ja pierwszy. Proszę bardzo. Księże proboszczu, wszystkie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No ja wiem. Proszę bardzo. W takim razie ja jestem rozdzielnikiem łopat.
Jesteś fajny człowiek. Daj burmistrza miasta i gminy Police, no to. A na co to drzewko będzie? Na pamiątkę? Pani nie przeszkadza. Przepraszam.
To jest to.
Uroczystość w Parku Staromiejskim dobiega końca.
Dobra, księże, tak.
Zaproszeni goście
Niech pani nie przeszkadza.
w tej chwili zakończyli
Nie no, wszystko tu.
sadzenie. Kończą właśnie sadzenie dębu, który ma uczcić pamięć
Gdzie to jest, gdzie to jest? Pilnować, proszę chłopa. Dobra, zaraz ja podam. Proszę księże.
Edyty Stein.
Już, już. Proszę, proszę.
Dziękuję wszystkim za uwagę. Do widzenia Państwu.
To jest. To idźcie na...
Krysia, być poproś pana.